Teraz to już nie ma wyjścia, jedziemy. Jest to miejscowość Andalo, Lago di Molveno. Tak będzie wyglądało nasze drugie śniadanie.
No to jest morderstwo, nie?
<laughs> Z tej strony widać pas Dolomiti di Brente.
No narty z widokiem na Gardę.
Widzę, że na mnie czeka jakaś piękna randeczka. Wow, marszałek rotacyjny? Paweł to jest jedyny Polak. Przepięknie. Myślę, że to jest polenta. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w nowym miejscu, na nowym kurorcie, gdzie jeszcze nigdy nie byliśmy. I kto oglądał poprzedni nasz film, to wie, że ostatnie dni jeździliśmy w Madonnie, Madonna di Campiglio. Staliśmy tam na parkingu. Wczoraj zrobiliśmy przecudną wycieczkę na nartach do Pinzolo, a kiedy wróciliśmy, to pojechaliśmy w nowe, inne miejsce, czyli tutaj. I jest to miejscowość Andalo, gdzie akurat spędziliśmy tą ostatnią noc. I teraz jesteśmy na kurorcie Paganella. Ten kurort ma około czterdzieści kilometrów narciarskich tras i jest tutaj około osiemnastu wyciągów. I dwie kolejki górskie mają swój początek akurat tam na dole w Andalo. Są to kolejki Valle Bianco i Paganella dwa tysiące jeden i oni zaczynają się akurat na tym parkingu w samym centrum miasteczka. Na tym parkingu spędziliśmy właśnie tą ostatnią noc. I jeżeli przyjedziecie tutaj kamperem, to możecie akurat zostać na tym parkingu. Później wstawię tutaj, ile to kosztuje. Cześć Makuś! Bo nie pamiętam, jaka jest cena. Ten parking jest sam, w samym centrum miasteczka, czyli te kolejki zaczynają się w samym centrum miasteczka Andalo, więc stajesz sobie na tym parkingu, rano otwierasz drzwi, bierzesz swoje narty, przechodzisz sto metrów, wsiadasz do gondoli i wyjeżdżasz sobie do góry na takie piękne widoczki, na kawę i jeździsz na nartach. Knajp tutaj nie ma za dużo, ludzi też. Wszystko jest tak jakoś spokojnie, ale bardzo ładnie. Idę zamówić jakąś kawę i croissancika, ale tutaj jest normalnie pusto w środku. Nie wiem, czy to się uda. No dobra, tutaj są różne croissanciki, wyglądają na bardzo pyszne. Jest taki ładny barek. To na pewno z Aperolem też się uda. O, tutaj nawet jest mapa i widać tak, Lago di Molveno, przepiękne jeziorko, przy którym wczoraj jechaliśmy. Tu jest Molveno, tam byliśmy w zeszłym roku, tam jest ładny park, kemping, tu chyba jest on oznaczony, a tu Andalo. I tutaj wczoraj zaparkowaliśmy, tutaj jest takie miejsce na noc dla parkingu kamperu i obok jest parking dla osobówek, na którym jest zakaz parkowania na noc. I stąd pojechaliśmy gdzieś, gdzieś tutaj.
So nice. <laughs> No dobra, tak będzie wyglądało nasze drugie śniadanie. Za to wszystko zapłaciłam dziewiętnaście euro, ale niestety nie mam żadnych dowodów na to, bo nie daje mi paragon. <laughs> Więc dzisiaj musicie mi zaufać na słowo. Ufasz mi, czy nie? Czy myślisz, że zmyśliłam tą cenę? <laughs> Co? No teraz tak, wyjechaliśmy tutaj i są jeszcze takie krzesełka, które pojadą na dwa tysiące sto dwadzieścia siedem. Wysokość tędy do góry. I chyba to będzie już taka najwyższa, najwyższe miejsce. Zaraz zobaczymy, jedziemy tam. Tutaj przyjeżdżają jeszcze inne krzesełka z tej strony. Jest jakaś knajpeczka i zaraz zobaczymy, jakie tutaj trasy. E, ogólnie tak wygląda, że jakby tu albo niebieskie, albo czerwone i nie ma żadnej czarnej trasy. Przynajmniej do tej pory tak, tak wyglądało. <laughs> No dobra, czyli tak, jest tam jakaś D, W. Aha, oni nie mają numerów, tylko nazywają się różne literki. Jeżeli będziecie jeździć na Paganella, to musicie koniecznie przyjechać tu na samą górę, przyjść do tej knajpy i widzicie, ile jest tu ludzi? To chyba e, jedyna knajpa, jedyne miejsce, gdzie jest tyle ludzi, bo na dole to prawie można powiedzieć, że było pusto. Z tej strony widać pas Dolomiti di Brenta. Cudowny widok. Zaraz troszeczkę stanę bliżej i później pokażę wam jeszcze coś. Jeszcze jedną cudowną niespodziankę. I z tej strony można zobaczyć, po prostu zapnijcie pasy. Tam jest widok na Gardę. Jezioro Garda. Przepięknie.
Na kurorcie Paganella zobowiązuje lokalny ski pass, ale również e, możecie skorzystać ze ski passa Super Ski Rama, e, czyli tego, w którym macie kurorty Madonna di Campiglio, Passo Tonale, Peio, Ponte di Legno, <laughs> Folgarida Marileva. Albo jeszcze jedna opcja, jeżeli macie na przykład taki sam ski pass jak u nas, czyli Dolomiti Super Ski, e, z którym możecie jeździć na Sella Rondzie, to w nim też macie pięć dni na wszystkie kurorty z Super Ski Rama. Więc teraz, kiedy jesteśmy na Paganella i kiedy byliśmy w Madonna di Campiglio tych dwa dni przed, to akurat korzystaliśmy z tych naszych pięciu dni z naszego skipasa.
Czekam na jakiś stoliczek.
I co? O.
Nikt się nie chce wynieść taki widok. No to jest morderstwo, nie?
<laughs>
No narty z widokiem na gardę to, to, to jest jakieś w ogóle szaleństwo.
Czad. Póki my czekamy na jakiś wolny stoliczek, co jest trochę takim problemem, bo to jest tyle ludzi. Idę zobaczyć, co oni mają, jakie to jedzenie. Tutaj chyba przygotowują. Myślę, że to jest polenta. Z tej strony są różne, to się nazywa snow food, czyli różne takie sandwichi, sandwiczy, pizzy.
Dobra.
I na pewno są jakieś frytki, bo widzę, że z tej strony majonez i ketchup. No zobaczymy ceny. Taki bar z prosecco i oysters. No, z takim widoczkiem to wygląda cudownie. Dobra, wchodzimy dalej. O, i to jest jeszcze kolejne morderstwo. Toalety oczywiście, że ze schodkami w dół, z których po prostu można się zwalić. O wow, i takie stare narty. Tutaj jest kolejka też, żeby zamówić jedzonko i do baru. Ojejku. Tutaj sprzedają takie różne rzeczy. Jeszcze. Chyba spędziłam z dwadzieścia minut w kolejce do toalety. Nie wiem, jak to działa, ale to zawsze po prostu trwa tak długo. W takim momencie to ja zawsze zazdroszczę mężczyznom, bo u nich to tam wszystko bardzo szybko. No i tutaj widzę, że na mnie czeka jakaś piękna randeczka. To jest taka cudowna ławeczka.
I mój ukochany Pawełek. Makuś, jak ty wymyślisz wszystko cudownie. Co oglądasz? Wow, marszałek rotacyjny? Co tam Szymon mówi? Pozdrawia nas?
Pozdrawia nas.
To dobrze, my go też pozdrawiamy z takiego cudnego miejsca.
Nie przesadzaj.
Nie przesadzać?
Nic cudnego tutaj nie ma, ale można na szybko wypić na ławce tanie wino.
<coughs> No dobra, <coughs> aż.
Szlampę można huknąć.
Ale kolejka, żeby coś zamówić, jest po prostu fatalna. Nie wiem, ile stałam, z dwadzieścia minut. Zamówiłam takiego hamburgera i fryteczki. I to kosztuje osiemnaście euro, czyli hamburger dwanaście i e, frytki sześć.
O, dobry.
Ale całkiem dobry jest, no. No i mamy po prostu cudowny widok. Zjechaliśmy tutaj w dół. Planowaliśmy, że trafimy gdzieś bliżej do Andalo, ale znowu wyjechaliśmy tam, gdzie były te krzesełka, do samej góry. Więc dobra, wyjechaliśmy do góry i myślimy sobie tak, to w pierwszą trasę wjechaliśmy, to w trasę V też jechaliśmy, więc została nam tylko ta panoramika. Dobra, jedziemy nią. E, najpierw ona wyglądała na taką trochę stromą tutaj z dołu i ja nie chciałam nią jechać, ale myślimy sobie, no dobra, teraz to już nie ma wyjścia, jedziemy. Zjechałam, nie jest ona wcale żadna tam, nie wiem, jakaś skomplikowana coś, ale powiem wam tak, że ta V to bardziej się chyba jej należy nazywać się panoramika, bo na niej to lepszy ten krajobraz, aniż na tej panoramice, bo tam tak naprawdę, no co, no nie ma takich jakichś widoczków, po prostu sobie szyb, szybciutko zjeżdżasz i już jesteś w tym samym miejscu. A ta V jest trochę taka jakby dłuższa, bo ona tam dookoła, dookoła i zjeżdżasz nią aż tak w dół. Nie sprawiła na mnie żadnego wrażenia ta panoramika. Szukamy teraz dalej trasy do Andalo. Czekam na razie na Pawła, bo on gdzieś jeszcze tam e, na górze rozmawia przez telefon. I normalnie zjeżdżamy na nartach do tego miejsca, gdzie zaczęliśmy, czyli do tej gondoli. Ona się nazywa Valle Bianca. Obok jedzie jeszcze ta druga kolejka. I tutaj, czyli za tym budynkiem, stoi nasz kamper. Tylko jego teraz jeszcze nie widać, ale zaraz weźmę swoje narty i pokażę wam wszystko.
A to jest ten sam budynek od innej strony, czyli przyszliśmy tutaj obok. To jest ten parking. Tutaj zaraz stoi trochę osobówek. I tutaj stoi nasz kamper. Tutaj spaliśmy i teraz ceny. Czyli tutaj jest cena za dwadzieścia cztery godziny, dwadzieścia jeden euro. Jest napisane też, że tutaj można nalać wody, ale jeszcze nie wiem gdzie, bo tak naprawdę nie sprawdzaliśmy i nie potrzebujemy wody, bo mamy wystarczająco. Jeszcze chciałam powiedzieć, że w Madonna di Campiglio było po prostu takie uczucie, że jesteśmy gdzieś w Polsce, bo po prostu dookoła były same Polacy. A tutaj w Paganella to po prostu można powiedzieć, że Paweł to jest jedyny Polak tutaj, <laughs> a wszyscy inni to są jakieś, nie wiem, jest trochę Włochów i jest bardzo dużo Czechów i Słowaków.